I met a girl in Oakland, but I don't wanna say her name.
Witam Was bardzo serdecznie po raz kolejny. Dziś przychodzę do Was z kolejnym luźnym tagiem, czyli taki trochę, czyli właściwie taki luźny po prostu film, fajny, myślę, do oglądania. Tak nazywa się Selfie Tag, czyli po prostu dowiecie się trochę więcej o mnie, chociaż ja już mam trochę tagów na swoim kanale i myślę, że już i tak troszkę można z tego wywnioskować. Pytanie z 10. Pierwsze pytanie. Jaka jest Twoja najlepsza cecha fizyczna? I to, co ja lubię w sobie, to lubię swoje oczy. Ogólnie lubię swoją twarz, powiem Wam szczerze. Może nie chodzi mi tutaj o samą cerę, ale o twarz, o to, że jest fotogeniczna i tak dalej. Lubię swoje zęby i swój ogólnie uśmiech. A jeżeli chodzi o resztę ciała, to lubię swoje ramiona, tutaj klatkę piersiową, piersi. Drugie pytanie. Gdybyś mógł odwiedzić jakiekolwiek miejsce na ziemi, gdzie byś to było i dlaczego właśnie tam? Ja bym chciała być tak naprawdę wszędzie. Chciałabym odwiedzić każde jedno państwo, kontynent, gdyby mnie tylko było stać, to po prostu naprawdę pojechałabym wszędzie, nawet do tych niecywilizowanych państw, chociaż może bym i się bała. Ale na razie takim numerem jeden, poza oczywiście Europą, są dla mnie po prostu Stany Zjednoczone, Nowy Jork, Floryda, Kalifornia ogólnie, Los Angeles, Hollywood, wszystkie po prostu te najwspanialsze właśnie miejsca w Stanach Zjednoczonych. Co potrzebujesz, żeby poczuć się lepiej, gdy jesteś chory? I ja muszę Wam powiedzieć, że kiedy jestem chora, jestem ogólnie osobą wtedy marudną i zawsze musi ktoś przy mnie być i tak było od dziecka, że zawsze jak mnie coś bolało, to musiałam wtedy spać z mamą, bo po prostu lubiałam czuć nad sobą czyjąś opiekę, że ktoś jest ze mną, że nie jestem w tej chwili sama, że mogę po prostu na kogoś liczyć. I właśnie tak jest do tej pory <laughs> właściwie, bo lubię po prostu mieć przy sobie jakąś bliską osobę, z którą mogę po prostu posiedzieć, która kiedy trzeba, to poda mi szklankę wody, czy po prostu cokolwiek. Jaką jedną poradę dałabyś młodzieży i dlaczego? Jaką poradę dałabym młodzieży? Wiecie co, ja zawsze taka byłam i bardzo dobrze na tym wyszłam. Nie iść za tłumem. Nie iść za tłumem chodzi mi w sensie, nie wiem, że palę, bo inni palą, robię to, bo inni to robią. Nie zawsze to jest dobre. Ja nie mówię o jakimś takim po prostu pójściem za tłumem w słusznej sprawie, bo na przykład tak jak głosuje cała klasa, tak zagłosuję i ja, ale tylko też dlatego, jeżeli jestem do tego przekonana. Ja po prostu uważam, że nie powinniśmy robić nic wbrew sobie.
Jeżeli po prostu nie dawać sobie, wiecie, jak jest nacisk z środowiska, społeczeństwa, to i wy też to robicie. Tak moim zdaniem nie powinno być. I ja jako nastolatka, gimnazjalistka i tak dalej, nigdy w życiu właśnie taka nie byłam i powiem Wam, że bardzo dobrze na tym wyszłam, bo nigdy nie wplątywałam się właśnie w jakieś chore sytuacje i uważam, że tak powinno być, że tak powinny właśnie osoby postępować. I uważam, co jest też bardzo ważne, bo często młodzież się buntuje i tak dalej. Ja rozumiem, każdy się buntuje, też pewnie byłam buntowniczką, chociaż na pewno nie jakąś taką, wiecie, jak z niektórych seriali czy filmów. Ale trzeba pamiętać zawsze o tym, żeby jednak zawsze stawiać na pierwszym miejscu rodzinę, a nie wybierać czasami kolegów i koleżanki, bo rodzina to jest coś, co zostaje Wam do końca, koledzy przychodzą i odchodzą, a rodzina najbliższa to jest naprawdę coś, co Wam pozostaje i jednak radziłabym trzymać z nimi. Jak myślisz, jakim zwierzęciem byłeś, mógłbyś być w swoim poprzednim wcieleniu? Wiecie co, nie wiem, nie mam pojęcia, nie wiem, jaki mam instynkt, ale chyba trochę, tak jak Wam już mówiłam, ja jestem spod znaku lwa i trochę się utożsamiam z tym właśnie zwierzęciem i może to właśnie byłby lew, ponieważ jestem właśnie waleczna, zawsze potrafię walczyć o swoje, lubię się wyróżniać, czyli być takim królem wśród zwierząt. Może byłby to lew, na pewno nie jakiś kot, bo ja ogólnie nie przepadam za kotami, pies raczej też nie, <laughs> bo się nie lubię prosić, także nie wiem, być może właśnie to po prostu lew, czyli takie waleczne serce. Gdybyś mógł cofnąć się w czasie, to co byś zmienił? <clears throat> Chyba nic. Ja ogólnie chyba nie żałuję niczego, co zrobiłam. Oczywiście nie mówię tutaj o rzeczach, bo kiedy zdarzają się w życiu jakieś przykre sprawy, kiedy ktoś odchodzi z waszych bliskich, to na przykład, Boże, mówicie sobie, Boże, a gdyby na przykład coś było tak, a nie tak i wtedy sobie myślę, Boże, gdybym mogła tylko cofnąć czas, to na przykład zatrzymałabym tą osobę dłużej w domu, czy nie wiem, cokolwiek. Ja nie mówię tutaj o takich rzeczach, bo gdybym mogła takie rzeczy, to na pewno bym cofnęła czas, jeżeli chodzi o takie bardziej przykre sprawy, ale jeżeli chodzi o postępowanie w moim życiu, nie było ono zawsze idealne, ale dzięki temu, myślę, nauczyłam się trochę, wiecie, trochę życia. I uważam, że tak naprawdę ja wiem, że bardzo często rodzice chcą ochronić dzieci swoje przed postępowaniem błędów, ale uważam, że jeżeli dzieci same nie nauczą się na swoich błędach, to nigdy nie nauczą się na błędach kogoś. No niestety tak już było, jest i chyba będzie. Dlatego czasami rodzice też powinni wyluzować i dać właśnie dzieciom, nie mówię więcej swobody, ale może kontrolować ich, ale nie tak do końca, żeby oni o tym wiedzieli. Dlatego ja bym na przykład nic w ogóle nie zmieniła. Dalej kolejne pytanie. Co robisz dla rozrywki w weekendy?
Głównie spędzam czas ogólnie z rodziną, bo jedziemy albo do mojej mamy, albo do mojej teściowej, a jeżeli nie, to zawsze spędzamy go po prostu ze znajomymi. Mam swoją po prostu grupę znajomych, spotykamy się w parach i zawsze coś robimy tu czy tam, na jakąś wódeczkę lub na jakieś zabawy w ogóle chodzimy, bardzo dużo chodzimy na zabawy karnawałowe, Sylwestra i tak dalej, i tak dalej. Ogólnie bardzo rzadko spędzam weekend w domu, zazwyczaj właśnie gdzieś jesteśmy. Jak nie rodzina, to znajomi. Co Cię denerwuje w miejscu, gdzie pracujesz? Tak jak wiecie, ja nie pracuję, pracuję tylko, moją pracą jest praca w domu i praca na YouTubie. I co mnie tylko denerwuje w mojej pracy? Chyba nic mnie nie denerwuje. Na YouTubie denerwują mnie oczywiście Wasze komentarze, czasami są po prostu tak beznadziejne, że ja bym się wstydziła w ogóle komuś coś takiego napisać. No ale widać, to są prawa internetu, tutaj tak naprawdę wszystko można i nikt za to nie zostanie skarcony. Jedynie co mogę zrobić, to po prostu usunąć komentarz lub to po prostu zablokować tą osobę. A tak poza tym to chyba nic. Nie mogę żyć bez... Nie mogę żyć bez czego? Chodzi tutaj o rzeczy, oczywiście chyba o rzeczy materialne. Bez mojego mieszkania. <laughs> Kiedy gdziekolwiek pojadę, to strasznie zaraz za nim tęsknię. Telefon i o laptopa to potrafię się wyłączyć, bo czasami gdzieś wyjeżdżamy i nie mam tam dostępu i jakoś żyję. Oczywiście tęskni mi się, ale bez kosmetyków chyba. Ja bardzo lubię kosmetyki i uwielbiam się malować. I chyba najbardziej nie mogłabym żyć właśnie bez tego. Jakbyś mógł mieć jedną supermoc w swoim życiu, to jaka by to była supermoc? Chciałabym spełniać u każdej osoby, dobrej osoby, spełniać ich życzenie. Po prostu chciałabym spełnić każdej jednej osoby w życiu jedno życzenie, żeby ktoś mógł mnie o coś poprosić i żebym mogła temu komuś zawsze pomóc. Wydaje mi się, że to by była najlepsza supermoc. Podejrzewam, że dużo osób prosiłoby o kasę, ale dlaczego nie? Dlaczego wszyscy nie mogą być po prostu bogaci? Byłoby tak fajnie, nikt by nie musiał się wyróżniać. Byłoby naprawdę fajnie i bardzo dużo pewnie osób prosiłoby o zdrowie, a akurat o tym mi tutaj najbardziej, o to mi tutaj najbardziej chodzi, na tym by mi najbardziej zależało, żeby właśnie chyba móc uzdrawiać ludzi albo dawać im właśnie taką możliwość wypowiedzenia jednego życzenia i żebym ja za pstryknięciem palca mogła to dla nich spełnić. I to tyle. Powiem Wam szczerze, że był to dla mnie taki, nie wiem, bardzo wiele do myślenia, takich przemyśleń i tak dalej, no takie coś innego. Na pewno nie był to jakiś śmieszny i zabawowy. Tak, to tyle. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Dajcie mi znać, jakie są Wasze przemyślenia i odpowiedzi na te właśnie pytania. Pozdrawiam bardzo serdecznie, trzymajcie się. Pa, pa!
Met a girl in Oakland.